Księga Hioba, rozdział 11. Wówczas zabrał głos Sofar z Naamy i rzekł: Czyż nie dostanie odprawy gaduła, a wymowny człowiek ma słuszność? Czy mężowie zamilkną, słysząc brednie? Na to, że szydzisz, nie ma być naganny. <clears throat> Rzekłeś, nauka moja czysta, niewinny jestem w twych oczach. Lecz gdyby Bóg przemówił i usta do ciebie otworzył, ujawnił ci tajniki mądrości, bo trudne nad wyraz są do pojęcia. Poznałbyś, że Bóg zapomniał część twojej winy. Czy dosięgniesz głębin Boga, dotrzesz do granic doskonałości Wszechmogącego? Wyższe nad niebo, co zrobisz? Głębsze niż Szeol, czy zbadasz? Powierzchnią dłuższe od ziemi i szersze nawet od morza. Kiedy przechodzi, nakłada więzy, woła na sąd. Kto go powstrzyma? Bo sam zna ludzi podstępnych. Widzi zło i nie skupiając uwagi, człowiek nierozumny nabywa rozumu, a źrebię onegara przeradza się w człowieka. A ty, jeśli skłonisz swe serce i rękę do niego uniesiesz, jeśli zło na twych rękach, odsuń je. Nie dopuść w namiocie twym grzechu. Wtedy czoło podniesiesz bez skazy, staniesz się mocny, nie będziesz się lękał. Cierpienie twe pójdzie w niepamięć. Jak deszcz miniony je wspomnisz. Życie wzejdzie jak blask południa. Mrok się przemieni w poranek. Pełen nadziei, ufności, odpoczniesz bezpiecznie strzeżony. Nikt nie zakłóci spokoju, a wielu ci będzie schlebiało. Lecz oczy występnych osłabną, nie znajdą dla siebie schronienia. Ufność ich to wyzionąć ducha. Koniec 11 rozdziału Księgi Hioba. Rozdział 12 Księgi Hioba. <clears throat> Wówczas zabrał głos Hiob i rzekł: Prawda, że wy to naród, a z wami już mądrość zaginie. I ja mam rozsądek jak wy, nie ustępuję wam w niczym. Komu te rzeczy <clears throat> nieznane? Bliźni się ze mnie śmieją. Gdy proszę, <clears throat> by Bóg się odezwał, żem czysty i prawy, się śmieje. Wzgarda dla ginących, myśli bezpieczny, Popchnąć tego, komu nogi się chwieją. Spokojne namioty złoczyńców. Kto gniewa Boga, jest dufny. Kto chce za rękę Boga prowadzić? Zapytaj zwierząt, a wskażą ci, i ptaki podniebne pouczą. Zapytaj ziemi, <clears throat> pouczy cię i odpowiedzą ci ryby w morzu. Z nich wszystkich, któreżby nie wiedziało, że ręka Pana to uczyniła. W jego ręku tchnienie wszystkiego, co żyje, i duch każdego ciała ludzkiego. Czyż to nie ucho ocenia mowę, a podniebienie pokarm kosztuje? U starców tylko byłaby mądrość, a rozum u wiekiem podeszłych. U niego jest mądrość i potęga, on ma radę i rozum. Gdy on coś zburzy, nikt nie odbuduje. Gdy zamknie, nikt nie otworzy. Gdy wody wstrzyma, jest susza. Zwolni je, ziemię spustoszą. U niego zwycięstwo i siła. Oszukany i oszust są w jego ręku. Doradcom każe iść boso, a sędziów wyzuje z rozsądku. Królów pozbawi władzy i sznurem skrępuje ich biodra. <clears throat> Kapłanom każe iść boso, powali największych mocarzy. Głos uzdolnionym odbierze, rozsądku pozbawi starców. Pogardą okryje szlachetnych i pas odepnie mocarzom. Głębiną wydrze tajniki, oświetli odwieczne ciemności. Narody pomnoży i wygubi, rozszerza narody i je prowadzi. Rządcom ziem odbierze rozsądek. Po bezdrożach pozwoli im błądzić. Macają w ciemnościach bez światła. Chwieją się jak pijani. Koniec 12 rozdziału Księgi Hioba.